Odcinek pod tytułem. No, Marcin tutaj robi dom. Co to za dom, Marcin?
Mój.
Taki mały, kurwa?
I to jest wejście, Adam, dopiero.
Myślę, że to jest adekwatne do twojej
To jest...
sojusz. <laughs>
<laughs>
Wagi masy. Krowa. O, i zombie villager.
Tam jesteś krowa, kurwa.
O, krowa. Kał. Co to? Ej, co to się zbudowało? Jakiś zamek.
To Mroza zbudował sobie.
Na Creative. Tak nie wolno.
O nie, creeper, ja pierdolę, chowam się.
Baza podziemna. Ja oczywiście jak zwykle w każdym tym robię bazę podziemną.
Ja mam jakby w ziemi.
Sezon trzeci już zaczęty. Ciekawe, czego skończymy. Dobrze wiecie z jakiego powodu.
Tak jak zawsze.
A nie, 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 teraz inny powód może być. Nie, on będzie tak długo, aż kto, co nas nie zabije?
Koronawirus.
Koronawirus.
No, czyli jeszcze w szpitale możemy nagrać. Dobra. Jakby nagle by się przerwało łączenie z odcinkami, to wiecie, co się stało. Umarliśmy. O nie, to jest ten szkielet na pająku. Fuck. Ej, kogo to jest dom? Taki w ziemi.
Mój.
No Juli.
Ale to,
Ale czekaj.
z taką tą? Wodą obok?
What?
Nie, że taki płot i woda tam jest.
Czekaj, wyjdę. Nie, to chyba nie. Co?
Jest taki nie do końca. O kurwa.
No widzisz mnie czy nie? Ja tu jestem, tam jest Michaliny.
Kogo? Kurde, jebane te.
Czekaj, bo ja muszę je powybijać, bo mi tutaj...
Dobra, Michalin. Creeper. Jak to było, Marcin, ta piosenka?
Creeper. Nie.
<laughs>
Było tego, doktora Sparkle.
Nie, czekaj, jest Groovy czy nie?
To?
No kurwa, ty chuju zajebany.
Jest Groovy? To było. Nie, czekaj, ja to znajdę na telefonie. Oh man, to było coś takiego chyba.
No! Help me! Nie! Biją.
Ja rozwaliłem dom.
Kurde, zapomniałem, że tutaj pauza nie działa. <clears throat>
<laughs> Że tu pauza nie działa.
Bo to zwyczajny serwer.
Jakby się Szymon pytał, dlaczego nie
No nie, wywaliło.
słyszałem.
Jebany Tu się nie da w ogóle nic. To jest tyle tych mobów.
Jula. Jula.
Co?
Jakby się Mroz zapytał, dlaczego nie ma połowy domu, to nie
Rozwaliłeś?
Creeper.
A.
Czekaj. Czekajcie, uwaga teraz. Wczajmy tego creepera.
Najnowsze badania wynoszą, że koronawirus utrzymuje w powietrzu. Więc możemy się zarazić wyjściem na dwór.
Fajnie. Fajnie.
No.
Jak to było? Creeper.
Adam, pamiętasz tą górę, która tu stała obok? Tu, gdzie ja się teraz buduję?
Ej, Marcin. Czekaj. To było to.
Pamiętasz tego Jula? Tak.
Czekaj.
No.
<laughs>
Idę z tego doktora
<laughs> Nie wiem.
Sparkle.
Ale tu nie ma miejsca.
To nagrywa. Adam, tu była ta góra, gdzie się buduje teraz.
To była ta góra?
No.
A mogę cię zabić?
Już jej nie ma.
A ja to miałem robić. Marcin, zesłałem ci tego teraz.
Jak?
Na twój teren. Endermana.
Fajnie.
O kurwa, no creeper, no pojebał dwa nawet.
Oh man.
Creeper.
Co ja mam teraz zrobić? Ja pierdolę.
Zabij. Adama.
No ale są dwa, nie zdążę.
No. Bijesz i uciekasz do tyłu.
Dobra, jak najdaję domu. Kurwa!
<laughs> To jest gracza Creeper.
Ej, i teraz ja pierdolę.
Nie, ja nie mam przez gracza Creeper. Ja mam normalnie.
A ja mam.
Ja mam buy Creeper po prostu.
A ja mam po polsku. To jest gracz.
No i co?
Dobra, teraz muszę czekać na mrozę, aż mnie te...
Marcin, bo to, że ty jesteś łomo z angielskiego.
A nie, po prostu zostawiłem sobie już wcześniej i tak sobie.
No tak, tak właśnie.
Mogę sobie teraz
Mnie nie nabierzesz.
idę sobie przełączyć na angielski.
Mam strzałę w mordę. W mordzie. Uwaga, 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 uwaga.
Na Afrykański.
Ja pierdolę.
Bullet Storm.
Gdzie jest pirat? <laughs>
Muszę teraz na mrozę czekać.
Piracki. A ja włączam angielski beware.
A co on robi? Gdzie on jest?
Umyć się poszedł.
Bo umyć się poszedł, a wyrąbało mnie.
Umyć się.
Adam. Włączyłem język piracki.
Ej, ja jutro też nie wyłażę, co nie, bo wiesz, tak trochę lipa.
Ale wiesz, jest trochę lipa, bo jeszcze jaka?
Jak wyszedłem z serwera, czy...
Tak.
Ale wiecie, jaka jest lipa?
Wywaliło mi.
Bo rodzice mi teraz nie każą wychodzić, co nie?
No.
I zamówiłem EPT do paczkomatu. <laughs> To nie wiem, co ja zrobię w tej chwili, w takiej sytuacji. Marcin, co byś zrobił?
Dobra, Adam wyszedł od razu.
A co jakby była epidemia taka totalna wtedy?
Maska gazowa na ryj.
Co, Marcin?
Maska gazowa i
Aha, w tym stroju do doktora jeszcze z tym. <laughs> Jeszcze, kurwa, wiesz, Marcin. Z tym strojem.
rękawiczka.
Rękawiczkami A wtedy raczej by mnie nie złapał. To musiał ten strój wywalić od razu i całą, i maskę.
Dla Adama też.
No, trochę.
Przycina mnie?
<laughs> Masakra. Nie słyszę. Adam, żyjesz?
Tak.
<laughs>
To jest.
Test, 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 test. Dobrze mnie było słychać?
Pam, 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 pam.
Aha, bo mi się film przesyła ostatni. Co to było?
Adam, czy to była kola?
Zgadnijcie.
Czy to była cola?
Mhm.
Ale cola czy Pepsi, Marcin?
Kola.
No kola.
No, to dobrze.
Marcin rozpoznaje po tym, po samym dźwięku puszki.
Nie wiem, w puszce tylko pijesz cola.
Ale te Pepsi z puszki jest chujowe.
Tylko mama ci tylko to kupuje.
Nie, od dzisiaj już będzie mi kupował. Ale dobre było to. Ten taki, wiesz. To co kupiłem, Marcin, wiesz co?
No.
Jadłeś to?
Co? Nie.
No te chińskie to.
Bo... No właśnie. Nie będę tego.
No dobra, to było japońskie, było napisane japońskie.
Chińskie pisało.
Chiny, Japonia, to samo.
No nie.
Bruce Lee skąd pochodził, Marcin? Jak myślisz? Z Chin czy z Japonii?
Z Ameryki.
Co? Nie. Pierdolisz. Nie, Marcin, no powiedz.
Kto jest w podziemiu? Tylko w dół.
Tam Adam.
A ktoś chce robić bazę pod ziemią?
Ty.
No to co się głupio pytasz, ktoś pod ziemią?
No nie, Mila też.
Ja?
No. No.
Ja jestem wyjebana gdzieś daleko, ja czekam, aż mroza wróci.
Nie wróci.
Drewno rąbię.
Porąbało cię?
Tyle. <laughs>
Dokładnie, Adam, porąbanie.
O, teraz będę mógł podpalać, jak Andrzej wtedy.
Co, będziesz mógł?
Co? Marcin, co ty robisz?
Buduję podłogę.
Ty, Marcin, budujesz. Ty budujesz. A będziesz się bawił tym przecież. Redstone'em będziesz się bawił tymi.
Ja tu.
Tak, tak, Marcin, już to pewnie cię kusi, co?
Na razie to zrobię. Bo mi się ich pełno
Plague Inc. Ta gra teraz popularna jest.
że
Ujo. Ale znalazłem.
znalazłem.
Całą polanę kwiatów i lawę.
Ile wiesz, że pełno. Wiesz, że pełno.
Kurwa, ja cię nie słyszę.
Wiesz, że w skrzynce mam pełno kwiatów.
<laughs>
No dobra. Ale mówię, że to...
Marcin Babrota coś pod nosem. A wiesz, że przy... Marcin. Marcin, Marcin.
Ale często tak gadać, to ci ten przerywa lekko. Przerywa.
Udaję ciebie, Marcin. Ciebie tak słychać właśnie.
Adam. Wiesz, jak tak zaczynasz gadać, to cię zaczyna lekko przerywać.
Tak, tak. Nie ściemniaj, Marcin, bzdur mi teraz.
Mój mikrofon.
Kłamiesz. <coughs> Kaszelek do skwiera.
Koronawirus.
Nie.
Tak.
Nie. Marcin, że masz kaszel, to kurwa nie musisz mieć koronawirusa. Bo to bym nie miał wtedy kataru.
Skąd wiesz?
Bo koronawirus nie, ty nie masz kataru, tylko masz kaszel sam i gorączkę. Czyli wypisz, wymaluj ty.
Czemu ja?
Gorączka zawsze, Marcin. Kaszelek do skwiera.
Ja nie miałem kaszlu od dawna.
To wybuch TNT. Mam przejebane.
To był creeper.
Creeper. Marcin, do dalej.
Oh boy.
Nie, oh man.
Oh man.
Idę se po kole, zaraz przyjdę.
Nie pikoli, bo cię rozpierdoli.
<laughs>
Z czego się śmiejesz?
Z twojego komentarza.
Nie znałeś tego tekstu.
A ty, Adam, co pijesz?
Coca-Cola.
No właśnie.
Marcin, i tak nie dożyjemy do następnego roku. A to tak samo dobrze mówi ten żul. Dlaczego pali? Byłeś wtedy?
Który?
On mówił, że dlaczego pali. Szlugi.
Ale który?
Nie, w Poznaniu jakiś. On... Nie ten, co nas zaczepił i Grza tam coś od niego kupował, co nie? No ten.
A byłem.
To on mówił, no palę szlugi, bo i tak już nie będzie, coś za rok już nie będziemy istnieć. Może on przewidział.
Nostradamus.
Co SraDamus?
Nostradamus.
Nostradamus. Marcin. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Masz diaksowy kilof już, Marcin?
Nie mam diaks.
A ja już znalazłem raz. 3 diaksy były.
Ja miałem dwa. I się spaliłem blok.
A jeszcze jak gamerule nie było.
No. Zanim przyszedłeś.
A ile już graliście?
Godzinę ponad.
To czemu wcześniej mi nie powiedzieliście?
Co?
Czemu wcześniej mi nie powiedzieliście?
Nie wiem.
A, dobra. Gamerule. Steaksy. Kurwa.
Zaraz wrócę. Dostałem jedzą. Czemu?
Wyjebało mnie. I cofnęło to, co zrobiłem.
<laughs> Lagi internet.
A nie mogę wyjść z Minecrafta, bo mi się przerwie nagrywanie. I nie mogę zatrzymać wysyłania tamtego filmu. Kto przyszedł?
Uwaga, uwaga. Coca-Cola.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
To są kanapki.
Nuke Cola to będzie. Gdzie była Nuke Cola, Marcin?
W tym. Tak.
Ja pierdolę.
Jaką to boli?
<laughs> Ale wiesz, o czym była ta gra?
Ale dlaczego? O tych podziemiach.
Nie. Nuke Cola. Marcin, Nuke Cola to była w Falloutie.
No.
A ja mam Fallouta 4, jakoś nie chciał mi się grać. Kupiłem ją za stówę i nie gram. Nie gram. Tak samo było z tym Far Cry'em.
Jest gówniany.
Kupiłem i przestałem grać i dopiero teraz gram.
Jest gówniany ten Fallout.
Czwórka Fallout jest gówniany? A nie 76?
Mhm. No nie, czwórka była spoko, 70.
8, nie, 70 czy 80, chuj.
70.
On jest online, czy jakoś tak?
Mhm. Tak.
Czy offline?
Online też jest.
Ty jesteś, Marcin, offline. Off the line.
Teraz zapkuję, bo wpierdalam.
Ej, ale Marcin, polecam ci to. A ty, Kaczmarkowa, jadłaś to?
Co?
No tą, to takie... Tę chińską taką, tą, ten makaron.
Co spierdoli?
Chińską zupkę chińską.
Zupkę chińską?
Nie, to jest takim tym...
Chińską zupką chińską.
Nie, to jest takim, w takim, wiesz, okrągłym. I tam się, to jest po prostu, to jest makaron po prostu tak jak ten. To nie jest zupa, tylko makaron po prostu.
Aha.
I to nie jest w takiej paczce typowej, tylko w takim jakby kubku.
Okej, Adam, fajnie.
To jest dobre, to jest polo. Dobre, to jest sojowym było.
Okej.
Dziwne, że ludzie tego nie kupują, bo jak to jest takie tanie. Bo skidy się boją.
<laughs> Adam, kurwa.
No, piwa Korona już nikt też nie kupuje. Najgorszy rok ma. Marcin? Jest Marcin czy nie?
Jest.
Ej, wiesz kto... Ja pierdolę. Marcin, co za debil. Co on robi, kurwa?
Sorry, jem.
I chciał ci to napisać. Już nie, lepiej powiedzieć.
Mam pełno w buzi jedzeniu.
Ej, wiesz, Marcin, zgadnij, o czym nagrał film Carrioner.
Korona.
No.
Siema.
Mroza, tepnij mnie, bo mnie wyjebał creeper. I siedzę tu kurwa 15.
Wiesz?
A nie lepiej zginąć po prostu?
Matki spoko.
Aha, bo ona nie wie, gdzie jest ten. Czy to jest blisko?
Uważaj, Creeper.
Kurwa.
Ja to słyszałem.
Ej, tu następne dwa! No mroza! Weź help.
Creeper? Oh man. <laughs>
<laughs> Ej, w ogóle czajcie, jaki przypał? Mi tak stara tak z dupy wbija do pokoju, co nie?
No i co?
Ni z dupy, ni z pietruchy. Nagle tak patrzę. Kurwa, przecież stara. Co nie i mówię, ona zaczyna łazić w pokoju. Taki kurwa zesrany, ja pierdolę. Gdzie mi je będę ją opierdolę. I nagle mówi, no dobra, to jest normalnie. Dobra, Marcin, ty kurwa jeba, to jest.
<laughs>
Nie jem.
Ta. A nie starszy.
No.
Marcin, po 22 się nie je.
Ej, mam nadzieję, że mi teraz ten, bo trochę zacinało, to mam